No to teraz już chyba ten moment, Kamil, że ciebie zaprosimy na scenę. Chodź, opowiesz nam o książce.
To, co najbardziej utkwiło mi w sercu, to jest to, że przypominam sobie początki, tak? Przypominam sobie moment, kiedy nie było nic. Było zero spraw, było zero chętnych do tego, żeby w ogóle walczyć z bankiem. Dzisiaj widzę, że to już zupełnie inaczej. Sam fakt tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj w tak licznym gronie, fakt tego, że te sprawy faktycznie są wygrywane z perspektywy bardzo dużej ilości spraw i, i też skuteczności, bo to jest najważniejsze, nie chodzi o samą ilość, ale chodzi też o jakość prowadzenia tych spraw. Więc tak naprawdę trudno mi w tej chwili powiedzieć, która ze spraw faktycznie byłaby jakaś szczególnie, można nazwać to istotna. Tak, oczywiście te początki, te pierwsze sprawy, czy wygrana tutaj Mariusza Galeskiego jako pierwsza wygrana z bankiem, którym podobno nie można by było wygrać, pokazała mi, że wiele odwagi, którą włożyliśmy w ramach całego zespołu ekspertów, pomogła tym ludziom, którzy no poniekąd też przecież w innych kancelariach czy w innym miejscu otrzymali informację, że nie da się wygrać z tym bankiem.
Kamil, sam powiedziałeś, że przed, przy książce współpracowałeś z bardzo wieloma osobami. To teraz ten moment, w którym ty chciałbyś podziękować tym, którzy byli zaangażowani we współpracę nad książką.
Tak jest, to może wstaniemy, będzie tak dużo łatwiej. Oczywiście również bardzo dziękuję Marii, też zapraszam cię, będziesz oczywiście miała jeszcze swój panel, ale zapraszam cię teraz, bo Maria nie tylko pomogła w tworzeniu tej książki, dziękuję bardzo, ale bardzo również pomogła mi w kwestiach związanych z w ogóle zrozumieniem pewnych z mechanizmów używanych przez banki, a te mechanizmy no, bezwzględnie miały czas i były, można powiedzieć, istotne do tego, żeby pewne kwestie zrozumieć. Widzę tutaj, że reszta osób dzisiaj jest, nie widzę przynajmniej, że jest z nami, albo, albo widzę, albo nie widzę. Dobrze, to zróbmy tak. Resztę osób niestety, przepraszam, ale nie widzę, być może później nieco przyszli. Ja później, ja, ja, ja później to wszystko zrobię. Także na razie dziękuję i oddaję głos prowadzącym.
No właśnie, jak sobie radzić z tymi barierami, tym takim lękiem, który nas ogranicza w decyzjach?
Ciężko mi krótko odpowiedzieć, ale tak mnie zestresowaliście, <laughs> że nie mogę długo odpowiadać, że teraz mam kłopot z zebraniem myśli. Jak mówimy o obawach, to myślę, że macie Państwo na myśli lęk. Ja się zawsze staram na tyle, na ile mogę w prosty sposób to uporządkować, bo to ma ogromne znaczenie, bo tak naprawdę niezależnie od tego, Co w życiu osiągnęliśmy, jak sobie radzimy, to każdego z nas pewnie w życiu dopadła taka sytuacja, która jest związana z lękiem i to jest emocja, której ja najbardziej nie lubię. Chociaż taka poprawność polityczna, psychologiczna mówi o tym, że nie ma złych emocji, są tylko trudne. Ja uważam, że jest jedna zła, to jest lęk. <laughs> Lęk właśnie związany z tym, że mamy różne obawy, a z reguły te obawy są związane z naszymi przekonaniami, które z kolei są błędami poznawczymi. Na czym to polega? Idziemy w taką generalizację, nie poradzę sobie, to katastrofa, nie dam sobie rady, co teraz będzie? I co dalej robimy? Im jesteśmy bardziej inteligentni i kreatywni, tym więcej nasz układ poznawczy, czyli umysł, podrzuca nam różnych scenariuszy katastroficznych, tak? To nie poradzę sobie urasta nam do rangi naprawdę katastrofy. Już widzimy siebie pod mostem mieszkających z rozbitą rodziną.
Ale dokładnie takie miałam przekonania, wiesz, pod mostem płacz, że już na, nawet tak, tak siebie pocieszałam trochę, może być pod...
Wiem. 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 Twoje wnuki spłacają zobowiązania.
Tak.
Co ja taki mały Wiktor Budzewski mogę w takim sporze z bankiem, z, nie wiem, kancelarią, no jedną z, z czwórki największych w Polsce, co ja mogę w ogóle tam stawać z nimi w szranki? No, okazało się, że to są też tylko ludzie i, i tak naprawdę okazuje się dzisiaj, że to jest siła argumentu, tylko i wyłącznie. Tak? Więc jeżeli argumenty są po stronie mojej i to ja mam rację, co się okazało po kilku latach, no to co by oni nie mówili, z jakiej kancelarii by nie byli, jakiego banku by nie reprezentowali, no to jest bez znaczenia, tak? No bo jednak w sądzie, pomimo że jest to pewien teatr, to, to jest kwestia przekonania sędziego do swojej argumentacji, no to jednak to jest siła argumentu.
To tak jak mówiłem wcześniej, to, to, było, to była prosta decyzja, łatwa decyzja. Od dobrych paru lat zajmujemy się tym, aby pomóc wszystkim frankowiczom. Tak jak to nie jest tajemnicą, sam mam kredyt w frankach i też pozwałem bank. Więc to, by, to jest takie kompendium, które pozwala pokazać, jak wygląda ta droga, to jest po pierwsze, pozwala pokazać, że banki nie są straszne, pozwala pokazać, że konsekwencje, o których się mówi, wynikają głównie z, z niewiedzy, tak, że nie wiem, że bank zabierze konto, zabierze oszczędności i tak dalej, ale też, co jest zresztą też na waszym przykładzie super fajne, pozwala pokazać, że da się to zrobić i kończy się to sukcesem.
Le destin t'a donné la chance, mais tu n'as pas su la garder. C'était vraiment la providence.